Siema. Ostatnim razem, kiedy był filmik nagrywany, to auto było jeszcze taką kupą zwłok w garażu, które nawet się nie poruszały same, bo nie miały silnika i w ogóle. No teraz powiedzmy, że udało mi się podokańczać, porobić zawieszenie, układ kierowniczy i tak dalej. No i kupić silnik. Chodzi no generalnie fajnie. Także taki to jakiś tam remont jest zrobiony. Z silnikiem się okaże jeszcze, bo na razie udało mu się przejechać próbne jakieś 10 km. No nie widać, żeby coś jakoś bardzo ciekło, czy żeby dymił, czy coś w tym rodzaju, no ale się okaże. Zawsze używany silnik to jest jakieś tam ryzyko, no ale rokuje dobrze. Także kwestia jeszcze teraz kupić wymiarowe opony, bo mam niestety niewymiarowe. Pojechać na zbieżność i na przegląd. I powinno być wtedy ok.